Szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Poznaj nasz Kościół. Mówi się, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, a ciekawość prowokuje kolejne pytania. I pytania są bardzo dobre, bo rozwijają naszą wiedzę. Dlatego postanowiliśmy, że ten nasz dzisiejszy odcinek będzie drugim Q and A w naszej serii, dlatego że też zgromadziło się już całkiem sporo bardzo ciekawych pytań i to właśnie na nie będziemy chcieli dzisiaj wyczerpująco, mam nadzieję, odpowiedzieć. Spotykamy się w Kaplicy Sykstyńskiej, dlatego że nas do tego zainspirował Pius trzynasty, czyli niejaki Lenny Bellardo. Jego postać już pojawiała się w komentarzach, więc postanowiliśmy pójść za ciosem. I to dzisiaj właśnie w tym miejscu się spotykamy, żeby na najciekawsze pytania odpowiedzieć. A było ich całkiem, było ich całkiem sporo. Podobnie jak poprzednim razem będę sobie tutaj na nie zerkał do, do telefonu. Pierwsze pytanie zadał użytkownik o nazwie Kapitan Ciastek. Brzmi ono w sposób następujący i ma wymiar osobisty. Jaki jest ojca związek z klasztorem na Freta? Jak długo ojciec sprawuje w nim posługę i co ceni najbardziej w tym budynku? Jestem tutaj od października ubiegłego roku, czyli stosunkowo niedawno. W klasztorze się zajmuję kilkoma rzeczami. Jestem jednym z duszpasterzy akademickich, czyli mój główny profil to zajmowanie się studentami. Natomiast poza tym pełnię też rolę liturgisty klasztornego, czyli moim zadaniem jest zadbanie o to, żeby liturgia sprawowana w naszym kościele mieściła się w stosunkowo łatwych do przewidzenia ramach zgodnych z przepisami. Co cenię sobie w tym budynku najbardziej? Cenię sobie przede wszystkim to, że to jest budynek dobrze położony, czyli że jest wszędzie blisko. Trochę się do tego przyzwyczaiłem w Krakowie. Cenię sobie też to, że tutaj jest bardzo cicho paradoksalnie. Jesteśmy bardzo blisko centrum, jesteśmy praktycznie na Starym Mieście. No a jest tutaj tak cicho, jakby się było gdzieś na wiosce, więc to jest bardzo pozytywny element. Ja sobie go bardzo cenię i bardzo to lubię, dlatego że to jest też dużym kontrastem w stosunku do mojego doświadczenia z Krakowa. Pani Agata Szczurek zadała pytanie o drzewo, które pojawia się w jednym z filmów. Czy jest to jabłoń, grusza, a może granatowiec, drzewo życia, czy też drzewo poznania dobra i zła. I to jest taki, jak może ktoś się zorientuje, inside joke, dlatego że tak się zdarzyło, że w zeszłym roku powstała seria na dominikanie kropka p l, którą przypadło mi w udziale poprowadzić. Seria o, o dość zagadkowo brzmiącej nazwie Arboretum i na tej, w trakcie tych kilku odcinków śledziliśmy różne drzewa występujące w Biblii, szukając w nich odpowiedzi na to, co Pan Bóg ma nam konkretnego do powiedzenia. Szczęśliwie tak się składa, że niedługo ukaże się też książka, w której będzie można wrócić do tej tematyki. Ta seria wciąż w internecie jest dostępna, więc tutaj nie udzielę wprost odpowiedzi na to, o jakie drzewo chodzi. Na pewno jest to, jest to ciekawe zaproszenie do tego, żeby do serii Arboretum zajrzeć, więc jeśli ktoś byłby zainteresowany, zapraszam, można tę serię znaleźć w internecie. Użytkownik Ola Ola pyta, kto stoi po drugiej stronie kamery i kto jeszcze pomaga w odcinkach. Po drugiej stronie kamery stoi pan Daniel Popko, jest naszym organistą i niezwykle utalentowanym operatorem, montażystą i reżyserem w jednym. Więc pan Daniel odpowiada za całość tego, jak tutaj wygląda warstwa wizualna naszych spotkań. Natomiast jeśli zadalibyśmy sobie, próbowalibyśmy sobie odpowiedzieć na drugą część naszego pytania, czyli kto jeszcze pomaga w tworzeniu naszych filmów, to można powiedzieć, że jest tutaj kilka, kilka osób w to zaangażowanych. Na pewno za kwestię naszej całkowitej obecności w internecie, czyli to, jak wygląda sfera wizualna, czy to na Instagramie, czy na, na Facebooku, czy też na YouTubie, odpowiada ojciec Adam Sulikowski. Więc myślę, że te trzy osoby, myśląc tutaj o panu Danielu, o ojcu Adamie i o mnie, to jest wyczerpująca odpowiedź na to, kto odpowiada za, za odcinki serii Poznaj nasz Kościół. Kolejne pytanie również od użytkownika Ola Ola.
Brzmi następująco. Czy jest coś, czego ojciec Piotr szczerze nie lubi robić, a jednak robi to, bo wymaga tego sytuacja? Chodzi o obowiązki klasztorne. Yy, tak. Są takie rzeczy, których nie lubię robić. Nie lubię tego robić od dzieciństwa. Yy, jest to zmywanie naczyń. Kolejne pytanie. Użytkownik Małgorzata Popko. Czy w klasztorze są jakieś zabytkowe pomieszczenia, dzieła sztuki? Czy historia klasztoru pokrywa się z historią kościoła? Pod jakim wezwaniem jest klasztor? Więc po kolei. Czy są w klasztorze jakieś zabytkowe pomieszczenia? Trochę o tym było w poprzednim odcinku, dlatego że jak pamiętacie, w, przenieśliśmy się z kościoła do klasztoru, pokazując te wszystkie pomieszczenia na co dzień zamknięte. I byliśmy między innymi w kapitularzu, byliśmy też w tak zwanym wielkim refektarzu, dzisiaj nazywanym salą świętego Tomasza, albo też dawniej salą prowincjalską. Więc to są pomieszczenia, które mają swoją historię, są pomieszczeniami zabytkowymi pochodzącymi z podobnego czasu jak budowa kościoła, czyli przypomnę pierwsze trzydziestolecie siedemnastego wieku. Natomiast trzeba pamiętać, że tak jak już o tym wielokrotnie wspominaliśmy, odbudowa kościoła i klasztoru po drugiej wojnie światowej sprawiła, że tak naprawdę mamy do czynienia z zupełnie nowymi e, pomieszczeniami, tak naprawdę z zupełnie nowym budynkiem, e, który jest w pewnym sensie kopią e, oryginalnej struktury, która w tym miejscu istniała. Więc na przykład kapitularz, czy właśnie wspomniany wielki refektarz to są pomieszczenia barokowe, które w taki bardzo prosty sposób nawiązują do tego, jak mogły one wyglądać przed tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Jeśli chodzi o dzieła sztuki, które, które mamy zgromadzone w klasztorze, to nie mamy tutaj zgromadzonych dzieł sztuki, dlatego że po prostu większość, większość z przedmiotów przepadła w momencie kasaty klasztoru, czyli, czyli w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym. Wtedy sporo z, sporo z przedmiotów, które były w tym klasztorze zgromadzone, została przeniesiona na przykład do Krakowa. W taki sposób, jak o tym wspominałem w odcinku o obrazach, również obrazy z kościoła zostały przewiezione do Jarosławia i do, i do Krakowa. Co się stało z pozostałymi przedmiotami? Pewnie z części na przykład naczyń liturgicznych korzystano w trakcie, kiedy Kościół Świętego Jacka był kościołem rektoralnym, a więc normalnie sprawowano w nim liturgię. Dzisiaj rzeczywiście po drugiej wojnie światowej ten klasztor jest dość mocno obdarty ze wszystkich elementów zabytkowych.
I pewnie, i pewnie to jest takie dość, taki dość dramatyczny element naszej historii. Mamy co prawda kilka, kilka mniejszej wartości zabytkowych obrazów gdzieś tam za klauzurą, natomiast nie są to jakieś wyjątkowej jakości zbiory, które, które można by porównać chociażby z naszymi nigdy nie naruszonymi klasztorami w Krakowie czy, czy w Lublinie. Tak bym odpowiedział, tak bym odpowiedział na to pytanie. Jak widzicie, opuściliśmy już kaplicę sykstyńską i wylądowaliśmy z powrotem w kapitularzu, który znamy już z poprzedniego odcinka. Dlatego, że pojawiły się dwa pytania o to właśnie pomieszczenie w kontekście tego, o czym trochę ostatnim razem mówiłem. Więc pan Przemysław P. pyta, jak często obecnie bracia gromadzą się w kapitularzu i czy na dyskusję spotykamy się cyklicznie. Otóż y, oczywiście spotykamy się na naszych kapitułach cyklicznie mniej więcej raz w miesiącu, natomiast to się już nie odbywa w kapitularzu, dlatego że jest nas stosunkowo niewiele w tym klasztorze i znacznie milsza atmosfera niż tutaj jest na górze w naszej salce rekreacyjnej, więc to tam się spotykamy po to, żeby porozmawiać o życiu wspólnym. Natomiast kapitularz służy dzisiaj głównie celom liturgicznym i różnego rodzaju próbom, na przykład scholi. I kolejne pytanie o kapitularz brzmi następująco. Użytkownik A A B B pyta, czy w kapitularzu nadal odbywają się kapituły win i czy to prawda, że pod kapitularzem jest krypta? Tak, pod kapitularzem jest krypta, są w niej szczątki. Krypta jest zasadniczo na co dzień niedostępna. Wchodzi się do niej przez taki duży właz zaraz za drzwiami prowadzącymi do kapitularza. Kapituły win w naszym zakonie odbywają się już zdecydowanie rzadziej niż kiedyś. To prawda, mówiąc o nich w poprzednim odcinku, wspominałem, że kiedyś był to zwyczaj praktycznie codzienny. Dzisiaj jest tak, że tylko w niektórych wspólnotach takie kapituły się odbywają, najczęściej przy okazji Wielkiego Postu. Natomiast na co dzień, na co dzień nie korzystamy z tej formy rozprawiania się ze sobą nawzajem we wspólnocie. Tyle jeśli chodzi o kapitularz. Przejdźmy teraz w kolejne miejsca, które dotyczą pytań zadanych w naszym Q and A. Jak widać, jesteśmy już w kościele, czyli można się spodziewać serii pytań o wnętrze kościoła, o wyposażenie i tak też będzie. Kaplica Kotowskich do nas wraca tak trochę jak bumerang, prawie w każdym odcinku coś na temat Kaplicy Kotowskich mówimy, coś staramy się wyjaśnić, czy wracamy do różnych historii z nią związanych. I teraz też rozpoczniemy od Kaplicy Kotowskich, dlatego że użytkownik A A B B pyta, jaki obraz znajdował się w Kaplicy Kotowskich przed wojną.
Tego nie wiemy do końca. Kaplica Kotowskich nosiła wezwanie świętego Dominika, więc można się spodziewać, że być może święty Dominik właśnie tam w ołtarzu się znajdował. Druga część pytania tego użytkownika to, czy w ołtarzu głównym widać figurę, która obecnie stoi w kaplicy Matki Boskiej Fatimskiej. Kaplica Matki Boskiej Fatimskiej jest za moimi plecami i rzeczywiście tak jest, że kiedy oglądaliście odcinek poświęcony odbudowie kościoła po drugiej wojnie światowej, to można było zobaczyć archiwalne zdjęcie, na którym widać prezbiterium kościoła, którego wystrój bardzo mocno różni się od tego, który znamy z dzisiejszego dnia. Brakuje tam krzyża, brakuje tam Matki Bożej ze świętym Janem i brakuje obrazów przedstawiających świętego Dominika i świętego Jacka. Natomiast znajduje się tam figura Matki Bożej Fatimskiej, którą widzimy dzisiaj w kaplicy jej poświęconej, w kaplicy bocznej. Rzeczywiście było tak, że to ta figura znajdowała się w prezbiterium, pełniąc przez pewien czas rolę głównego elementu wystroju prezbiterium kościoła. Tak było mniej więcej przez lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte, aż do momentu, kiedy, kiedy zrealizowano projekt dzisiejszego, dzisiejszego prezbiterium. Także tak, to zdjęcie nie było żadnym fotomontażem. Można dokładnie taki wniosek wysnuć. Matka Boża Fatimska kiedyś znajdowała się w ołtarzu głównym. Użytkownik Bogusław Krawczyk pyta, czy zachowała się dokumentacja kościoła sprzed wojny, bo tyle się mówi o bogatym wyposażeniu. Rzeczywiście bogate wyposażenie można zobaczyć na kilku, zaledwie kilku zdjęciach, które się w różnych archiwach zachowały. Wspominaliśmy o tym również w odcinku poświęconym odbudowie kościoła po wojnie. Natomiast rzeczywiście trzeba z przykrością przyznać, że żadna dokumentacja umożliwiająca chociażby rekonstrukcję zniszczonego wyposażenia nie zachowała się. Klasztor został zniszczony, spalony, w związku z tym wszystkie te informacje, które mogłyby się tutaj znajdować, czy w postaci ksiąg, czy różnego rodzaju dokumentów, jeśli były, to najprawdopodobniej zostały zniszczone. Więc możemy bazować tylko na tych zaledwie kilku fotografiach przedstawiających prezbiterium, przedstawiających nawy boczne i na ich podstawie domniemywać tego, jak wyglądało wyposażenie kościoła przed drugą wojną światową. Natomiast dokumentacji sensu stricte nie posiadamy. Kolejne pytanie użytkownika Mateusza Matusika. Czy w trakcie okupacji były jakieś próby ratowania wyposażenia kościoła? Czy coś przetrwało do naszych czasów? Jedyne próby uratowania wyposażenia kościoła miały miejsce w, pod koniec dziewiętnastego wieku. Tu znowu odwołam się do jednego z poprzednich odcinków, kiedy rozmawialiśmy o obrazach, wspominałem o tym, że po kasacie klasztoru W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku obrazy zostały przetransportowane do naszych klasztorów w Jarosławiu i w Krakowie. I to jest tak naprawdę jedyna, chyba najbardziej spektakularna próba, próba uchronienia yy, ściśle dominikańskiego wyposażenia naszego kościoła. Prawdopodobnie w czasie wojny nikt tak do końca się nie spodziewał, że ten kościół będzie aż tak dramatycznie zniszczony. Dlatego też być może z tego względu nie podjęto takich radykalnych prób ewakuowania wyposażenia. Jak pamiętacie z historii, to był tak naprawdę moment, kiedy to wszystko obróciło się, obróciło się w gruzy, więc być może po prostu nikt się nie spodziewał, że będzie aż tak źle, jak niestety miało to miejsce. Kolejne pytanie jest bardzo ciekawe, dotyczy posadzki w naszym kościele. Użytkownik M P o takim niku pyta, z jakiego okresu pochodzi podłoga w kościele, czy jest oryginalną podłogą sprzed wojny? To jest bardzo ciekawe pytanie, dlatego że mamy tutaj posadzkę, tą, którą znamy doskonale z nawy głównej i z naw bocznych, i mamy fragment posadzki, która się zachowała w kruchcie kościoła. To są dwa różne, dwie różne posadzki. Ta, którą znamy z kościoła, pochodzi z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego ósmego i można zobaczyć, jak była układana na słynnym już filmie Andrzeja Munka pod tytułem Spacerek Staromiejski, który można zobaczyć w internecie. Tam nie tylko możecie zobaczyć, jak wygląda część kościoła z już ułożoną posadzką i część, w której jeszcze jej nie ma. I możemy też zobaczyć cały, cały kościół tuż po, tuż po odbudowie. Natomiast w kruchcie kościoła znajdują się, znajduje się posadzka, która pochodzi jeszcze z czasów sprzed zniszczenia. Najprawdopodobniej jest w ogóle oryginalnym, oryginalną posadzką z siedemnastego wieku. I tu jeszcze ciekawostka. Posadzka w kościele jest dokładnie tą samą, ułożoną w tym samym czasie, z tego samego kamienia, co posadzka w naszym kościele w Bazylice Świętej Trójcy w Krakowie. Dokładnie w tym samym czasie w obu tych kościołach zmieniono podłogę, tutaj tworząc ją tak naprawdę od nowa, a w Krakowie wymieniając starszą na nowszą. I teraz pan Przemysław zadał świetne pytanie o to, czy Dominikanie planują budowę trzeciego kościoła w Warszawie. Chcielibyście, żeby tak było, prawda? Ale nie, nie planujemy na razie. Na razie musimy się zadowolić tymi dwoma, które w Warszawie już istnieją. Póki co w naszych planach trzeci kościół nie istnieje. Możecie trzymać kciuki, możecie się modlić o to, żeby taka możliwość w przyszłości się pojawiła, ale w tym momencie pozostajemy tylko na Freta i na Służewie.
Jak widzicie, sporo się w dzisiejszym odcinku przemieszczamy. Jesteśmy teraz przed wejściem do kościoła, dlatego że następne pytanie, które zadał Matem szesnaście brzmi: ile dzwonów jest w dzwonnicy, jak się nazywają, ile ważą i jakie mają dźwięki, kto je wyprodukował? Na wszystkie te pytania odpowiedź jest tylko jedna: nasza dzwonnica jest pusta. Od drugiej wojny światowej nie ma w niej dzwonów, więc nie dowiemy się ani jakie mają dźwięki, ani kto je wyprodukował, ani tym bardziej ile ich jest. Na dzisiaj to już wszystko. Następnym razem widzimy się za dwa tygodnie. Opowiemy Wam co nieco na temat nagrobków w naszym kościele, a teraz kto jeszcze tego nie zrobił, subskrybujcie nasz kanał, najlepiej łapka w górę i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco w tym, co się u nas dzieje. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia za dwa tygodnie. Z Panem Bogiem, pa! <clears throat> Jak wyglądam?
Dobrze. Jak młody papież.
O.